Kupiłam sobie kalendarz dla osób, które wychowały się za granicą. Jak on wygląda i czym różni się od zwykłego polskiego kalendarza dla osób, które od zawsze mieszkają w Polsce, to Wam teraz pokażę. Ja sobie spersonalizowałam ten kalendarz i tutaj na przodzie jestem ja, jakbym była wróżką Winx, no bo pomarzyć sobie można. Oczywiście środek jest fioletowy, no bo jakby mogło być inaczej. Ale teraz Wam pokażę ten szczegół, który Wam, jak to się ładnie mówi, zryje banie.
W moim kalendarzu miesiące i dni tygodnia są po niemiecku.
Mi tak po prostu jest łatwiej, bo po niemiecku mi się miesiące nigdy nie mylą.
Ale że teraz mieszkam w Polsce, no to oczywiście potrzebuję polskich świąt w kalendarzu. No i święta są właśnie wydrukowane tutaj po polsku.
Ale to jeszcze nie wszystko.
Bo teraz Wam pokażę układ tygodniowy, który najlepiej pokazuje, jaki bałagan mam w głowie. Miesiące i dni tygodnia oczywiście mamy po niemiecku, ale święta oczywiście są polskie, no i są też po polsku. W moim kalendarzu na dole jest jeszcze taka lista to do, która jest oczywiście napisana po niemiecku. No i mam co tydzień inny motywujący cytat, który jest po angielsku. Zaraz obok jest jeszcze planer jedzenia, czyli to, co będę jeść w danym tygodniu, bo ja sobie zawsze takie listy robię. No i jeszcze raz mamy kalendarz, ale tym razem miesiąc jest po polsku.
Dzięki temu nawet jak zapomnę, jaki jest aktualnie miesiąc po polsku, to mogę sobie to po prostu sprawdzić w kalendarzu.
Z tyłu mam jeszcze miejsce na różne listy, które sobie mogę robić, oczywiście opisane po angielsku. I też wystarczająco miejsca na moje miesięczne cele, mogę sobie to co miesiąc wypełnić, a to już jest oczywiście po niemiecku. Mam też podsumowanie roku, które jest oczywiście po niemiecku, oprócz świąt, które są po polsku.
A na pierwszej stronie tego kalendarza jest jeszcze moje zdjęcie i instrukcja, jak oddać mi ten kalendarz, gdybym go zgubiła. A oczywiście instrukcja jest po angielsku, no bo kto wie, w jakim kraju ja go w ogóle zgubię, ale nie mogę Wam tego pokazać, bo tam są moje dane. I ja wiem, że teraz niektórzy powiedzą, że taki kalendarz w trzech różnych językach to jest totalny bezsens i jeden wielki bałagan, ale wyobraźcie sobie to, że ja ten bałagan mam na co dzień w głowie, a wszyscy wiemy, że bałagan plus bałagan równa się porządek. A jak zapytacie się mnie, w jakim języku zamierzam ten kalendarz wypełniać, <clears throat> w każdym.